Proszę Państwa, jestem po raz pierwszy <clears throat> od dłuższego czasu na Woli Justowskiej. Tu jestem przed willą Pendereckich, prawda? I o dziwo teraz, jak ja idę, zrobił się deszcz dość znaczny, z takim minimalnym miejscami gradem, takie maluteńkie kuleczki, trzeba by się dobrze przyjrzeć, prawda, że są takie małe kuleczki gradowe. No to na pewno jest chwila, moment, sprawa przejściowa, no ale to nie jest zbyt sympatyczne. O, tu widać na ulicy też już ten grad troszeczkę zostaje. No proszę Państwa, dziś był dzień nie najgorszy, no ale teraz się zrobiła właśnie ta gradowa pogoda. No i proszę Państwa, tu ja jak zwykle idę do kościoła, troszkę przechodzi, idę do kościoła na Woli Justowskiej. Tu są różne ogłoszenia, prawda? Tu widać kościół odbudowany na Woli, inne ładne budynki, prawda? <clears throat> No i proszę Państwa, za chwilę będzie msza święta, a nad Laskiem Wolskim widać takie lekkie mgły się unoszą. No proszę Państwa, więc było nieciekawie, ale już się sprawa wyjaśnia, poprawia. Jest dużo, dużo ładniej. No ludzi nie za wiele, samochodów kilka. Dom ten proboszcza parafialny już chyba prawie całkiem skończony. Duży spichlerz, mały spichlerz, prawda? I wejście do kościoła. No a przyroda już taka jesienna, właśnie widać, że opadają liście orzechów, prawda? No wiele rzeczy już więdnie, ale trawy sobie zupełnie dobrze radzą. I tutaj różyczki przed kościołem. No to na razie, tu jest jeszcze figura Matki Boskiej. To na tyle. Amen, amen, amen.